Karen wygląda jak nędzarka na własnym ślubie part 5. Gdyby Pat mogła wypożyczyć sukienkę w sklepie, musiałaby ją przymierzyć i wyprać. Nawet gdyby sukienka była gotowa do założenia, zajęłoby to ponad 2 godziny, w obie strony. Próbowała poprosić mnie o wybranie sukienki, kto by za to zapłacił? Nawet jeśli sklep byłby otwarty i sprowadziłby jej sukienkę, zwiększyłoby to koszty. Poza tym te sklepy otwierają się najwcześniej o 10 lub godzina 9:30, zanim do niej dotrą, będzie już czas na zakończenie wesela, ponieważ musiała opuścić miejsce przed 12 na następne wydarzenie. Załamała się i mamrotała jakieś głupoty, których nie rozumiałam. Pat rozłączyła się i zadzwoniła do Lene. Poprosiła Lenę, aby przyniosła jej wszystko, co ma pod ręką. Lene i ja przyniosłyśmy najbardziej przestarzałe, śmierdzące mchem, za duże ubrania. Rozczarowanie Pat było mieszanką złości i emocji. Próbowała też nosić swoją jedwabną halkę do kolan jako suknię ślubną, ale było to zbyt oczywiste i naprawdę wyglądało tanio. Próbowała nakłonić córkę, by dała jej własną sukienkę do noszenia z otwartym zamkiem z tyłu, z powodu problemów z dopasowaniem, ale Casey odmówiła, pytając, czy ma uczestniczyć w weselu nago, miała rację, plus Casey jest drobna. Sukienka wymagała halki, aby uwydatnić spódnicę, która nie była dostępna. Więc ciągnęła się po całej podłodze, a Pat musiała ją ciągle podciągać. Pat szła do ołtarza z jedną ręką na bukiecie, a drugą chwytając sukienkę. Sukienka wyglądała wiotko i dziwnie z układem szpilek, których nie było widać, które powodowały, że rękawy i dekolt układały się w niechlujne brzegi. Spędziła ceremonię wyglądając niekomfortowo i nie na miejscu. Uczestniczyło w niej bardzo niewiele osób, ale to nie była część zemsty, po prostu ludzie zareagowali na jej postawę roszczeniową. Sukienka wyglądała okropnie. Na przyjęciu weselnym były książęce dekoracje, bardzo ładny tort i panna młoda w sukni z piekła rodem. Nie byłam na miejscu, ale powiedziano mi, że była tak rozczarowana, że spędziła wesele dąsając się. Nie było tańca, nie było przemowy. Musiała przebrać się w koszulę i legginsy, ponieważ sukienka była zbyt niewygodna. Wszyscy mówili o tym, jak Pat założyła klapki i chodziła bez celu, dopóki nie kazała woźnym zacząć składać krzesła w ciągu godziny od przyjęcia. Praktycznie wyrzuciła wszystkich, a tort nigdy nie został pokrojony. Po tym wydarzeniu Pat nie była już taka sama.
Nie była tak głośna i unikała wszystkich. Myślę, że była rozczarowana, że nikt nie pobiegł jej na ratunek, nawet rodzina, która przyjechała spoza miasta. Jej mąż w końcu pękł pod presją i poszukał pomocy. Harował i wracał do domu, by posprzątać dom, podczas gdy Pat wykorzystywała swoje dzieci jako wymówkę, by wydawać jak szalona. Hank musiał także odrabiać lekcje z dziećmi, ponieważ Pat nigdy nie miała czasu ani cierpliwości. Odmówiła również podjęcia pracy na pół etatu, aby jej dzieci mogły uczęszczać do szkoły i uzyskać pomoc w nauce. Terapia zdawała się pomagać Hankowi, ponieważ ostatnim razem, gdy Pat wyszła z dziećmi, nie wydawał się zrozpaczony. Jeździł na rowerze i był bardziej zrelaksowany podczas koszenia trawnika. Hank powiedział mojemu mężowi, że rozważał samobójstwo po trzecim dziecku. Kiedy Pat wróciła, utrzymał rutynę, ale był zainteresowany wychodzeniem samemu i robieniem rzeczy dla siebie. Zaczęliśmy widywać Pat samą przez cały czas. Hank był coraz rzadziej widywany w tym samym samochodzie i ostatecznie zamieszkał z rodzicami. Złożył pozew o rozwód z powodu emocjonalnego okrucieństwa i nie sądzę, żeby wygrał. Zamiast tego, nie jestem tego pewna, bo tak mi powiedziano, zawarto jakąś ugodę lub umowę, że nie będzie się do niego zbliżać ani wchodzić z nim w interakcję, chyba że będzie to miało związek z dziećmi. Nie wiem też, czy Pat w ogóle podejrzewała, co stało się z jej sukienką. Powoli wycofała się z Domu Kultury i stała się mniej aktywna na spotkaniach towarzyskich. Pat usunęła mnie również ze swojego Facebooka, podobnie jak większość innych osób ze szkoły i ośrodka.